Walczymy z powietrzem, tak?
Tak, walczymy z powietrzem.
Okej.
Mech. Siema.
No ja sobie robię rundkę wokół mapy.
Siemano.
A ten ze rundkę pojechał robić.
Ja jeszcze, ja jeszcze się
Hmm.
Moja rundka zajęłaby dłużej niż siedem minut pewnie.
ładuję.
No przecież kurwa, wy jeszcze nie wyjechaliście.
Tym bardziej, że te bitwy są w nie większe. Bitwy są nie większe niż sześciominutowe.
Wy jeszcze nie wyjechaliście, reszta ja już krążyłem mapę.
Ja się jeszcze ładuję, Boże kochany, stary!
No właśnie.
Nie to jak to co robimy?
No, no to nara.
Co?
To od czego zaczynamy?
Znaczy to się nagrywa jak już.
<laughs>
Nie.
Sprawdź, czy Red zarobi ode mnie kulkę.
Nie, bo nie, nie włączyłem Friendly Fire.
Trzy, dwa, jeden. Bo też tchórzem, kurde.
Nie, bo kurwa byś mnie zniszczył na hita.
No.
No kłóciłbym się, bo...
Ram pam ram pam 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 ram pam ram pam pam ram pam ram pam pam ram ram pam.
Mój topowy hit, moja... Akurat średnia moja to jest sześćset z A P K.
Nie.
Pomóżcie mi go zepchnąć na bok.
Nie.
Tej kupy blachy nie ruszysz. Bardzo jebło, Pazik?
Nie wiem, o co mówisz.
Bo strzeliłem obok ciebie.
Rozpędźmy go do granic możliwości.
osiemnaście to jest granica możliwości.
A wiesz, że, że pojazd został buffem na normalnym wocie?
No.
Co?
Ma jechać chyba dwadzieścia na godzinę.
Dobrze panowie, to mówcie, co
No.
No kurwa.
zamierzacie robić.
I chyba dziesięć do tyłu będzie jeździł, ale to i tak kurwa dalej jest wolny.
To mam mówić?
Mówcie, co chcecie.
Jesteś gównem.
Mówię co chcę, mówię, bo bohaterem ta jestem.
Boże.
Nie.
To się nie rymuje.
Jestem T dziewięćdziesiąt pięć.
Kurwa!
<laughs> Rym, rym,
A Reni to jest
Sześć, grubasie.
rym.
wrzeszczący cham.
Oficjalnie ogłos ogłaszam, że Shade jest nadpuszysty.
Boże, to się znajdzie w sieci, jeszcze wolę nie myśleć.
Ja to...
Tak.
A ja ogłaszam, że te dwa samochody będą rozwalone jednym apekiem.
Nie.
Tak się stało.
Że zginąłeś.
Kurde, mać, ja się przesunąć nie mogę.
Zobaczymy teraz, czy wypadł z kap...
<laughs> Ready?
ty kapusiu.
Czekaj. No, sora.
Do widzenia.
Tam zaglądajcie pod ten budynek do U F O. Zadbajcie, żeby to U F O odleci- nie odleciało.
Haha.
Bo tam jest U F O.
What? Gdzie?
Tak.
Tu?
Zobaczysz.
Tak, dokładnie tam, gdzie jedziesz. Wjedź tam do środka i popatrz na sufit. I nagraj to najlepiej.
Ej, nic nic mówić, ale na suficie nic nie ma.
<laughs> Taki krążek?
Nie, nie ma.
No jak kurwa nie ma jak...
No nie ma go.
No nie ma. To chyba w normalnym wocie jest.
Od, odleciało już.
No.
Odleciało.
To
Jedzie, pa czekaj, jedzie Pazik sprawdzić.
Znali to?
<laughs> Oh my God.
No nie ma, sam sobie Pazik zobacz.
No kurwa jakoś widzę tutaj. W tą stronę.
Gdzie?
O. Tak stanąłem, to tak widzę tutaj.
A, to!
A,
A no jest.
to jest U F O.
To jest kurwa to U F O.
A ja kurna przyleciałem specjalnie, żeby samemu sprawdzić, no.
Mm, tutaj jest. Tu, ready, w to.
Dobra, teraz potrzebuję was
Nie w tą
A
wszystkich trzech,
stronę.
tu widzę, dobra.
więc się nie skasujcie.
Mm, ładny.
Potrzebuję was tu wszystkich trzech.
A jedziemy. I zostały dwie i pół minuty.
Chyba starczy, żeby mnie wepchnąć tutaj. No
Ale my,
No, a
padzi.
my cię nie, nie wepchniemy tam.
więc, a więc mówiąc tak na szybko. Yy, tą trójeczkę plus mnie będziecie widzieć w odbicie. I dziękuję. O kuźwa, <laughs> zapomniałem, że piąta jest.
Wpycham go. What the fuck?
Tak.
Dobra, odjechać, odjechać, odjechać. Dead.
I spadłem. Dupa.
Nie.
Jest na boku.
Czekaj, ja sobie jadę, czekaj, bo mnie, mnie będziesz mógł pchnąć.
Jesteś... Mogę ci tylko jedno stwierdzić. Ty jesteś przeraźliwie ciężki.
Bry, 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 bry.
Dobrze nie gruby.
Podjedź od tej strony.
Nie, oddaj. Ale nie w tak! Co za wpychacz.
Shade, dawaj, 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 dawaj.
Ja nie pcham.
Wyżej nie jadę. Bez pomocy.
Kurwa.
Trochę podniósł mi się gąsienicę do góry. Aha, okej.
Nara?
Spadł.
No i brawo! Dobra. Myślałem już, się, że się zablokowałem.
Ja się nie zmieszczę tutaj normalnie.
Widzisz, Shade jesteś zbyt gruby, żeby tu się zmieścić.
Szkoda, że Friendly Fire nie, bym cię chętnie zwrekował teraz.
Ty wrekujący smogu.
Ej, Shade.
Ne?
Drym, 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 a ja sam se wjadę.
Masz, masz lufę tak, tak długą jak cały mój czołg.
No tak.
Siema.
A to nie jest najdłuższa. Bo ta
No.
Oh my god.
przedostatnia lufa jest jeszcze dłuższa.
Elo ready.
Dobra, ile macie po, po pocisków, takie pytanie?
Yy, jeszcze?
To?
czternaście.
piętnaście.
Ja mam jeszcze...
Ale jeszcze czternaście hajków mam.
Ja mam jeszcze... Ja jeszcze mam dziewięć H E-ków, A P C R-ek i dziesięć A P ków, z czego jeszcze pięć wystrzeliłem, czyli łącznie jakieś dwadzieścia dziewięć albo trzydzieści?
Dobra, ile przeładowujecie?
Yy, w jakieś dziesięć sekund?
piętnaście przecinek dwa.
jedenaście przecinek pięć.
pięć sekund równe.
Yy, patrzcie, gdzie stoję, siema.
Kur...
Ja mam najszybsze działo, co ty chcesz?
<laughs> E, chłopaki, siema. <laughs> Sam sobie wjechałem.
Widziałem.
Ja pomocy nie potrzebuję.
Tak.